Siemaneczko, USB-C to standard, który zawładnął już wszystkie sprzęty elektroniczne, ponieważ zobaczcie, telefony, laptopy, głośniki, słuchawki, tablety, a nawet niedługo iPhone będzie musiał być wyposażony w port USB-C. No to co, skoro mamy jeden standard do ładowania, to czemu byśmy mieli nie mieć jednej ładowarki, która obsłuży wszystkie pozostałe urządzenia? I nie spokojnie, nie mówię tutaj o tych zasilaczach sieciowych małych wielkości zwykłej kostki do ładowania, która ma 2-3 porty i moc 20, 30, 40 W. I właśnie w tym miejscu wkracza firma Newell, która podesłała mi swoją najnowszą ładowarkę do testów. Jest to ładowarka, która po pierwsze ma 100 W i 4 wyjścia. No ale nie będę Wam za dużo mówił we wstępie, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam do zostawienia suba, ponieważ jak widzisz po statystykach, większość widzów, którzy oglądają moje filmy, jeszcze mnie nie subuje z jakiegoś niewiadomego powodu. Jeżeli wiesz czemu, to daj znać w komentarzu, bo sam jestem ciekaw. Także co? Nie przedłużam i przechodzimy do testu.
Ładowarka przychodzi do nas w małym schludnym kartonie, na którym znajdziemy render produktu, informacje o mocy 100 W oraz 40-miesięcznej gwarancji. Tył to dokładna specyfikacja techniczna oraz omówienie wszystkich parametrów ładowania oraz maksymalnej mocy przy użytkowaniu poszczególnych portów. Zestaw podstawowy, lecz w zupełności wystarczający w postaci ładowarki, instrukcji, kabla zasilającego i kabla USB-A do USB-C. Ładowarka wykonana została z matowego plastiku imitującego szczotkowane aluminium i jest zadziwiająco lekka, ponieważ waży jedynie 201 gramów, a jej wymiary to 96 na 66 na 32 mm. Boki ładowarki to porty wyjściowe oraz miejsce na kabel zasilający, a spód to ponownie specyfikacja wszystkich portów oraz 4 stopki antypoślizgowe. Od góry znalazł się także wbudowany ekran, który informuje nas o parametrach ładowania dla wszystkich czterech portów. Ekran jest jasny i czytelny i w trakcie ładowania pokazuje nam zarówno amperaż, jak i woltaż dla poszczególnych portów. Jak już jesteśmy przy portach, to tutaj jest bardzo dobrze. Mamy dwa USB-A z Quick Charge 3.0 i mocy do 30 W każdy oraz dwa USB-C z Power Delivery 3.0 i mocy do 100 W każdy. Oczywiście im więcej urządzeń połączymy, tym mniejszą moc oferują porty, także jeżeli chcemy wiedzieć, ile mocy w jakiej konfiguracji możemy uzyskać, wystarczy spojrzeć na spód urządzenia, gdzie mamy wszystko dokładnie rozpisane. Warto też zaznaczyć, że urządzenie wspiera napięcie od 100 do 240 V i częstotliwość zarówno 50, jak i 60 Hz, więc przy używaniu odpowiedniego kabla zasilającego ładowarki możemy używać praktycznie na całym świecie, co doceni każdy, kto lubi podróżować. Także jeżeli szukasz ładowarki uniwersalnej, którą zarówno naładujesz laptopa, jak i inne sprzęty na USB-C, a ponadto nie będzie ona zbyt ciężka tak, żebyś mógł przewozić w dowolne miejsce na całym świecie, to Newell GaN Tech T-Power jest sprzętem godnym polecenia, zwłaszcza że jego cena nie jest zbyt wygórowana i oscyluje obecnie w granicach 160 zł.
I jak Wasze wrażenie? Ja muszę przyznać, jestem naprawdę bardzo zadowolony, ponieważ nie miałem żadnych, ale to żadnych problemów z tą ładowarką. Ponadto uwierzcie mi, zamienienie kilku ładowarek, które musiałem przenosić co chwila między jednym, drugim, trzecim przedłużaczem, na jedną kostkę, którą noszę ze sobą i mogę ładować 4 urządzenia jednocześnie, w tym m.in. lampy, słuchawki, telefon, bardzo mi poprawiło optymalizację pracy. I wiem, brzmi to trochę głupio, ponieważ ładowarka, tak? Każdy ładuje, każdy ma ładowarkę w domu. No ale w momencie, jeżeli możemy podpiąć do 4 urządzeń do jednej ładowarki, uwierzcie mi, to naprawdę zmienia. Także dajcie znać koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym sprzęcie. Standardowo nie zapomnijcie o subie i lajku i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!